Witajcie. Opowiem Wam o rastrze. Jest to taki najpos- najbardziej podstawowy sposób postrzegania rzeczywistości. Jeżeli patrzymy na jakiś przedmiot, to wybieramy z niego cechę charakterystyczną, na przykład stół. Zresztą stół, ponieważ jest to tak powszechny przedmiot, ma on oczywiście również pewne wyobrażenie w naszych umysłach. Więc patrząc na stół i patrząc na przedmiot, który spełnia cechy stołu, widzimy go w takim pewnym uproszczeniu, bo oczywiście my widzimy cały ten stół, jeżeli jest jakaś rysa, jeżeli jest jakieś zabrudzenie, jakiś uszczerbek, to wtedy widzimy to, ale generalnie dla nas stół jest stołem. I w związku z tym taki na przykład, jeżeli mamy do zdefiniowania, do przekazania obraz, w którym stół jest jednym z elementów, to wtedy po prostu nazwiemy go stołem, umieścimy w pewnym miejscu w, w rzeczywistości i będziemy go opisywać. Obok niego postawimy krzesło, nad nim powiesimy lampę, pod nim położymy na przykład dywan i, i tak dalej, i tak dalej. Zrobimy całą masę rzeczy, ale tam te wszystkie rzeczy będą się składały z rastrów. Tak samo na przykład patrzycie teraz na mnie i widzicie pewnie kilka milionów rastrów, tylko że one się tak układają w waszych oczach, że wam się wydaje, że macie przed sobą jakiegoś tam starego dziada, który jest, yy, gada coś i, i w ogóle. A tak naprawdę to nie ja tam jestem, tylko jest yy, właśnie rastrowy obraz tego, yy, co przed chwilą, co właśnie ja teraz wykonuję, a na przykład wy to będziecie widzieć za chwilę, za jakiś czas. I w związku z tym jako... I teraz tak, właśnie, tu, tu jest kwestia, że ten pojedynczy raster, w którego tu jest tych kilka milionów, on musi być zdefiniowany, bo tak naprawdę tam, gdzie my mamy ten jeden raster, tam jest parę trylionów atomów. Na ty, w tym punkcie, w którym na przykład na samym prawym górnym rogu, powiedzmy, i z tych paru miliardów atomów ten telefon, kamera tego telefonu wykonała zdjęcie i tam w tamtym miejscu jest taki szary punkcik i to jest jeden raster, potem jest drugi, trzeci i tak dalej. I mamy cały obraz, który tutaj widzicie. I w związku z tym, że wy go tutaj widzicie, to możecie sobie wyobrazić, że na przykład ja teraz tu siedzę dla was w przeszłości i otrzymujecie pewien obraz jakiegoś stanu rzeczy, który się wydarzył. Ale tak naprawdę otrzymujecie go tylko dlatego, że macie pewien taki dosyć, dosyć długi, mówiąc szczerze, bardzo długi ciąg sygnałów. Nawet mówiąc szczerze, są to sygnały zero-jedynkowe. Ale współczesna technika pozwala na to, że dodajemy kolory, dodajemy powiedzmy jeszcze jakieś takie yy, wyobrażenie na przykład głębi, bo na przykład patrzę na ten mój obraz i ja mam oczy w głębi twarzy, tak mi się wydaje. Chociaż tak naprawdę to jest płaski ekran, a na przykład mój nos powinien wystawać. Ale to są tylko złudzenia. Na tym telefonie są to złudzenia, ponieważ w ten sposób jest odzwierciedlona rzeczywistość, którą ja w tej chwili, mówiąc do Was, pokazuję Wam. Natomiast Wy to odbieracie na, na płaskiej powierzchni. To jest jeden z głównych problemów, dla których z rastrami mamy kłopot taki, że one zawsze muszą wyselekcjonować na przykład pewien znak, powiedzmy, że kolor żółty i koloru zielonego, który jest w tym samym rastrze, nie pokażą, czyli muszą go kolor, jeżeli jest zdecydowany kolor żółty, to ten raster będzie żółty i ten kolor zielony zostanie wyeliminowany. Czyli mamy tu pewne zafałszowanie rzeczywistości już na poziomie tym najprostszym, czyli na poziomie każdym z tego miliarda, przepraszam, z tych no, kilkudziesięciu milionów rastrów, no bo tak, tak, to znaczy tutaj to się akurat nazywa piksele, bo rastry to są raczej w technice poligraficznej i też w fotografii niektórej. Na przykład kiedyś mieliśmy te gry takie, pierwsze prymitywne gry, gdzie były takie uśmiechy czy coś takiego, jakieś ludziki z kwadracików. To to właśnie były prawdziwe rastry, bo w tej chwili, znaczy to były te widoczne rastry, czyli widoczne piksele, można powiedzieć. Można, to znaczy to są terminy w zasadzie z punktu widzenia informatyki niezamienne, ale dla mnie są w zasadzie, używam ich zamiennie, ponieważ no, dla mnie tu ta selekcja nie ma znaczenia. Mówię po prostu o czymś, co jest ważne, co będzie ważne później. A później jest ważne też to, że ja przekazując wam to nagranie na przykład, muszę je przesłać przez, na przykład wrzucam na YouTube'a i później z YouTube'a daję na Discorda na przykład, albo gdzieś na, na swój, na swój Facebook i w związku z tym to nagranie za każdym razem będzie jakoś tam zafałszowane, bo zmieniają się pewne kolory rastrów i tak dalej. Oczywiście z takiego punktu widzenia, o którym ja wam mówię teraz, to nie ma znaczenia, bo tak naprawdę film, w tym filmiku jest to ważne, że ja przekazuję wam pewne informacje i to, że ja akurat się nie ogoliłem i, i mam taką koszulę, taką niezbyt wyjściową, yy, To dla mnie nie ma specjalnego znaczenia w tym, co ja wam chcę przekazać. Natomiast zresztą powiem wam, że jest to pewien celowy zabieg, bo ja mógłbym się ogolić, mógłbym sobie założyć garnitur, krawat, koszulę białą, bardziej się do was uśmiechać, mógłbym jakieś takie inne rzeczy robić, które przyciągną waszą uwagę, dać sobie jakieś kolorowe tło, jak próbowałem w Krasnoludzkim Złocie, ale dla mnie jest ważne to, co ja mam do was do powiedzenia, więc tak naprawdę ja mam wam, ja wam chcę przekazać informacje i te informacje są kluczowe i dlatego na przykład system, kiedy chce was zniewolić, podsuwa wam całą masę takich, yy, takich bardzo atrakcyjnych informacji, które odwrócą waszą uwagę od tego, co jest najważniejsze do powiedzenia. Yy, ale gadam już za długo, więc następnym razem powiem wam więcej. Yy, dzięki, na razie, hej.